Co rozumiesz pod pojęciem wartościowych treści? Więc y, dla mnie treści wartościowe to są takie, po których widz jest y, zadowolony, nie czuje się, że zmarnował czas, tylko uważa, że coś zyskał, czegoś się nauczył, poprawił sobie humor, nie wiem, dowiedział się jakichś nowych informacji. Powiedzmy, że mm, na, powiem teraz o swoim przykładzie. Ja na przykład oglądam pewne kanały rozrywkowe po to, aby po prostu się zrelaksować. Oglądam pewne kanały komentary po to, aby dowiedzieć się konkretnych informacji. Jeśli włączyłabym taki kanał komentary, a tam by były jakieś takie, no nie byłoby żadnych informacji, newsów, nie byłoby tych komentarzy właśnie do tych sytuacji, które się teraz wydarzyły, no to nie czułabym wartości z oglądania tego filmu. Natomiast dowiaduję się różnych ciekawych rzeczy i dlatego chcę ten film oglądać. Podobnie z filmami rozrywkowymi, które dają mi no po prostu rozrywkę, mam po nich, nie wiem, lepszy humor, mogę się zrelaksować, coś sobie pooglądać, wiecie, tak z nudy, jak mam chwilę czasu. No i to jest właśnie ta wartość. Nie wiem, na moim kanale ja sprzedaję, powiedzmy, przedstawiam edukację, więc osoby po moim filmie, mam nadzieję, że uczą się nowych rzeczy. Przynajmniej taki jest mój przekaz. Jeśli ktoś odtwarza mój film, jak założyć kanał na YouTubie, to ja mam nadzieję, że wartością z tego filmu dla tego widza jest umiejętność zakładania kanału na YouTubie. Ktoś obejrzał mój dziesięciominutowy film i potrafi po nim samodzielnie założyć kanał na YouTubie. Jeśli ja w tym filmie bym nie pokazała tych informacji, no to byłby to typowy clickbait i ten widz czułby się zawiedziony, bo nie wyciągnąłby właśnie wartości z tego filmu, którą ja no, w tytule obiecałam, że przekażę. Więc to jest dla mnie film wartościowy, taki, po którym widz czuje się usatysfakcjonowany, a nie czuje, że zmarnował czas.